Brakuje nam dwieście dziewięćdziesiąt siedem subskrypcji, żeby osiągnąć próg dwudziestu sześciu tysięcy. Więc jak jeszcze nie subskrybujesz, to zrób to. Tutaj mam ostatnie dziesięć subów, może będziesz tam i ty. Wbijaj na kanał Verchiego, link w opisie.
Hej, witajcie, ja jestem krusejd. Dzisiaj sobie poczytujemy na jakimś serwerku, na Pandorce, bo pełno osób pytało mi się, jak przechodzić przez ściany.
Na terenie jakiejś gildii wcześniej, bo znalazłem i tu normalnie działa mi chyba, mm, nawet, mm, chyba nawet działają tutaj bunny hopy, jak wiem. Ja chyba biegałem na oldzie i na oldzie biegamy troszeczkę szybciej i da się przy okazji tu przechodzić przez ściany, tak samo. Więc ludzie, jeżeli to znaleźć możecie, możecie znaleźć tutaj w opcji Exploit, e, Pace i tu macie opcję Normal, nie zmieniajcie sobie po prostu. V P S A, nie wiem, chyba mogę też trochę przejść, jak wiem, ale nie polecam, ja przechodzę z opcją normal, sobie przechodzę przez wodę. Przez wodę trudniej się rzeczywiście przechodzi. O, patrzcie, i wbiliśmy oczywiście do gildii. I co tu mamy? Yy, <laughs> jakiego seta już darmowego. Dziękuję, kilo pięć trzy trzy. Więc e, fajniutko, darmowe itemki, tak mogę powiedzieć. Fajniutkie darmowe itemki. Weź, zejdźmy sobie na dół, bo coś fajnego może być. Yy, nie, nie. Oj, je, te Jezus. Mamy Jezusa i teraz się boję, bo jak skoczę na dół, to mogę zginąć. Więc sobie chwilę poczekam. Mm, tak samo możemy zwrócić sobie, patrzcie. Możemy wrócić i już nas nie ma.
Okej, jesteśmy znowu z powrotem.
Item mamy. E, to Jezus. Okej, na Jezusie. Oj, będzie teraz trudniej. A jednak nie, wbiliśmy. I magazyn. Co to gildia ma w magazynie? Sprawdźmy to. Hmm, drewno. Biblioteczki, nie wiem, czy ktoś dropią tak często, ale wezmę sobie cobblestone'a. W sensie, co? Wyrzucimy to za chwilę. E, co tu mają fajnego? Bania jakaś. Weźmiemy sobie wszystko, bo w sumie co mi tam szkodzi? Okradniemy sobie gildię diaksy, diaksy. O, o złoto, o kurde! Tego się nie spodziewałem. Dziękuję, dziękuję. Tego się nie spodziewałem. Żelazo, redstone, emeraldy. Wezmę sobie troszeczkę, nawet nie wiem, czy to jest jakieś specjalne efekty, może są jakieś? I to emeraldami się płaci, nie no. Elegancko bym powiedział wręcz. Wrzucimy sobie jakieś niepotrzebne itemy. Tak szczerze. I co to oni mają jeszcze? Refile wezmę sobie. Slime bole. I co to jeszcze mają? Nie no, te emeraldy to... Powiem wam, nie, chciałem zaprosić was na serwer CheatCraft, bo tam możecie <laughs> robić co chcecie.
I ogólnie nieźle.
Już na takiej serwerka sobie grać. Oczywiście tego serwerka nic nie mam, ale no, jak przyjdę, że można przejść przez ścianę, to mi się odechciała grać. Więc no nie polecam. I co to jeszcze jest? Obsydian wezmę sobie, bo co mi tam szkodzi? Obsydian zawsze coś. O, i <laughs> jeszcze raz. Co to jest? Netherworty. Nie wiem, czy no to są w ogóle warte. Mm, warty. Czy wyrzucę teraz to resztę. I co to jest dalej? Ostatnia skrzynka i... No i całą gildię okradliśmy, mówiąc prościej.
Okej.
Więc ludzie, jesteśmy już koło terenu następnej gildii. E, I sobie szybko tam pójdziemy, moim zdaniem.
E, zbugowało mi się, ale nie zwracać uwagi, przejdziemy sobie, o i kolejne prościutkie przejście, elo. E, kolejne prościutkie przejście, mi się to podoba moim zdaniem, musimy iść lepiej tak. I Bacona gildia ma, hmm. Brzmi ciekawie. Nie lubię nigdy przechodzić przez wodę, bo mm, jest moim zdaniem trudniej. Ale daliśmy radę, bo co to jest dla mnie w sumie? Mm, zablokowane skrzynki, kurde, mądra gildia, to już mi się podoba, bo gracze tego serwera widzę, że nawet myślą. O Jezus, what? Mam, nie mam jedzenia ogólnie, więc muszę się streszczać. Tutaj Jezus. E, włączy, włączyłem go. Okej, teraz mogę odpalić. I szybko, nie. Jezus, szybko, bo zginę. Nie chcę zginąć. Jesteśmy na samym dole i... Papu, proszę, papu, proszę, papu. E, jest, no nie, dobra, <laughs> widzicie. Zostaliśmy na samym, samym, na samym dół gildii. E, więc jest fajnie, moim zdaniem. Daliśmy radę. I co to jest? Se o, seciki darmowe, nie. Jakie lubię darmowe itemy, ludzie. Wy tego nawet nie wiecie, jak ja to uwielbiam takie itemki. Niby byle jakie, ale <laughs> no itemy to itemy. O, obsydianu ile, nie no. Gildia się dziwi, że ktoś ich okradł, nie no. Tak wam powiem. Dobra. Zróbmy tak, włóżmy ten cały obsydian. Mm. Ten calutki obsydian tu włoży, włożymy w sumie. E, bo co mi tu szkodzi? Schowam te itemy. Tutaj wezmę sobie sharpness trójkę, to żeby to się kozaczył. To go zjadę na tym, na killaurze. E, weźmiemy sobie tego cały obsydian, bo co mi tu szkodzi? Darmowe free itemy. Jeszcze na dół zejście, nie no. To już enchant, bym mógł spalić go. Wydało się. E, włącz Haze'a. Włączyliśmy go. Okej. Mm. Okej, i co to jest tej gildii? No bo mam włączoną killaurę, jak widzę. Okej, czyli tu nic nie ma, tutaj też nic nie ma, tylko jakiś pokój z diaksami.
<laughs> Ma.
To będzie ciekawie, moim zdaniem. Mm, jednak nie. Ale coś tu jest jednak, patrzcie, tutaj na dole. Hu, hmm. D N T, weźmiemy sobie bloki D N T, pałki Blaze'a, tak wam powiem, wy, wybierany enchant. U, nie wiem, czy to w ogóle coś warte na tym serwerze, ale wezmę te serwerki, wezmę te rzeczy sobie, D N T tym bardziej i bloki szmaragdów. To w sumie wezmę bloki, szm-, ten mara-, szmaragdy wezmę tak samo złoto i za chwilę sobie przerobię gdzieś. Tylko nie wiem, gdzie był crafting, a u góry.
Są nóżki, to spadnie, to ma nogi. Patrzcie, a ja bym sobie już tu był, to bym też przeszedł, więc... No, trochę tak słabiutko. E, I to poziom... Tej gildii chyba już nic nie ma, tak? Mi się wydaje.
Okej, ludzie, jesteśmy już przy kolejnej gildii, troszeczkę tu jest dwie skrzynki niby. Ale cuboid wydaje się dosyć ogarnięty, więc w sumie można tam zobaczyć, co tu jest w tej gildii. E, papu nie wziąłem, kurde, będzie znowu to samo. Ale wbijamy, czekajcie, tego już tak, żeby mi H P stracić. Tutaj, tutaj. Jakiego fuksa miałem typek tam był, czekajcie, to jest większy, tylko włączyć muszę. I przechodzimy teraz, fastem. Kurde! Na kuboidzie byliśmy i typek przyszedł, nie no, fuck! Kurde! A byliśmy do gildii bić, a ten typek był już zalogowany, więc... Niego nie było. Okej, ludziska, jeżeli chcecie kordy tego miejsca, nie wbijcie takie przynajmniej pięćset lajków pod filmem. Teraz wam tego kordy. Tutaj macie takie itemki, to fajniutkie moim zdaniem. Jeżeli przynajmniej chcecie przyjść po te bloki, bloki złota, proszę zostawić łapkę w górę, bo na pięćset lajków będę rozdawać te kordy tego miejsca z wybierane enchantem, jakieś macie sety, częściej seta, miecze i jeszcze potki, więc moim zdaniem to się opłaca wbić te pięćset lajków. I co pięćset lajków raczej będę dawać alty, więc polecam. Alty czy są alternatywne konta, czyli jakby takie darmowe konto premium mogę powiedzieć, więc co ludzie, widzimy się w następnym odcinku, który będzie oczywiście pojutrze, więc trzymajcie się, cześć i pa.